Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich i każdego i zapraszam do przyjęcia Słowa Bożego na niedzielę dwudziestą czwartą w ciągu roku, tak zwaną zwykłą. Sięgamy też do tekstów Pisma Świętego. Pierwsze czytanie jest z Księgi Wyjścia. Ta księga powstała gdzieś w szóstym, piątym wieku przed narodzeniem Pana Jezusa. Opisuje wydarzenia z życia narodu wybranego. I czytam. Pan rzekł do Mojżesza: zstąp na dół, bo sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Bardzo szybko zawrócili z drogi, którą im nakazałem, i utworzyli sobie posąg cielca odlanego z metalu i oddali mu pokłon. I złożyli mu ofiary, mówiąc: Izraelu, oto twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. I jeszcze powiedział Pan do Mojżesza: widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Pozwól mi, aby rozpalił się gniew mój na nich. Chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynić wielkim ludem. Mojżesz jednak zaczął usilnie błagać Pana Boga swego i mówić: dlaczego, Panie, płonie gniew Twój przeciw ludowi Twemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką mocą i silną ręką? Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, Twoje sługi, którym przysiągłeś na samego siebie, mówiąc do nich: uczynię potomstwo wasze tak liczne, jak gwiazdy niebieskie, i całą ziemię, o której mówiłem, dam waszym potomkom i posiądą ją, ją na wieki. Wówczas to Pan zaniechał zła, jakie zamierzał zesłać na swój lud. Autor natchniony opisuje tutaj wędrówkę już Żydów z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej. Trud pielgrzymi, przeciwności życia, trudności, brak wielu takich podstawowych artykułów, które można mieć w życiu stabilnym. Na pielgrzymce, czyli w drodze, często ich człowiek ma mało albo jest pozbawiony. I właśnie Mojżesz jest w tym czasie na górze Synaj, inaczej Horeb. Tam został wezwany przez Pana Boga. Bóg chce z nimi zawrzeć przymierze, zorganizować ich jako lud, wspólnotę, z tych dwunastu pokoleń odrębnych chce utworzyć taką jedność tego narodu w takim jednym duchu. Żydzi okazują się w tym momencie bardzo niecierpliwi, ponieważ Mojżesz na górze był czterdzieści dni, czterdzieści nocy. Mają wątpliwość, co się stało z Mojżeszem. Dlatego proszą Aarona, jego współbrata, żeby im uczynił widzialnego Boga. Wobec tego czyni zadość tej prośbie Aaron i każe im zdjąć kolczyki złote, różne bransoletki, którymi, które przetapia i czyni z nich cielca. Stawia im na podwyższeniu, jak, tak jak gdyby na ołtarzu, i mówi teraz do tego cielca: oto wasz Bóg. Macie widzialnego Boga. Możecie go dotknąć, możecie mu oddać cześć. No i właśnie urządzają sobie ucztę, tańczą, bawią się, przeżywają radość, bo już mają Boga na ich obraz i podobieństwo widzialnego, któremu mogą właśnie oddawać cześć i powierzać swoje troski. Ale czy kawałek metalu może być Bogiem, czy kawałek ludzkiego wysiłku może ocalić człowieka? Czy to, co jest na miarę tylko naszej wielkości i naszej mądrości, może nam przyjść z pomocą, skoro my możemy to uczynić albo przewyższać? A więc jest to bałwochwalstwo, którego się dopuścili Izraelici. Sprzeniewierzyli się prawdziwemu Bogu, który ich wyprowadził z niewoli egipskiej. Stąd Pan Bóg mówi do Mojżesza: zejdź z góry, idź do swojego narodu, bo chcę go wyniszczyć, chcę go wytępić, ponieważ odrzucili mnie na rzecz bożka, jakiego sobie zrobili na miarę swojej wielkości. Jednak Mojżesz, wybraniec Boży, wstawia się za ludem, błaga Boga, pokutuje, pości, modli się, a więc przyjmuje postawę pośrednika między ludem a Stwórcą Bogiem i przypomina Bogu to, co Bóg wcześniej postanowił, że wyprowadzi, że doprowadzi do ziemi obiecanej ten naród, że będzie nim się opiekował. To wszystko Panu Bogu przypomina i Pan Bóg przyjmuje tę nieustępliwą postawę wstawienniczą Mojżesza za naród.
Tu jest pokazana, jak ważna jest rola tych, którzy są wysłannikami Boga. Jak ważna jest rola przed Bogiem dla ocalenia narodu, który niejednokrotnie błądzi. W tym momencie możemy odnieść to też do Kościoła, jak ważny jest Kościół w życiu człowieka. Jeśli świat ma taki jeszcze kierunek, to dzięki Kościołowi, bo inaczej już by się mocno zatracił w tej ziemi, w tych dobrach materialnych, w tym swojej, w tej swojej wizji, która bardzo jest płytka, powierzchowna i ograniczona, bo możliwości człowieka są bardzo ograniczone. Natomiast Kościół człowiekowi otwiera inną rzeczywistość, głębszą, dalszą, piękniejszą, która pomaga rozumieć dopiero doczesność i naświetla tę doczesność. A więc to, to może tylko tyle tych myśli. Sięgamy też do Ewangelii. Ewangelia jest przekazu świętego Łukasza. Jest bardzo obszerna na dzisiejszą niedzielę, ponieważ mówi o sytuacji grzesznika, który no, się na różny sposób gubi w swoim życiu. Ale może przeczytam krótkie może fragmenty. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i zwraca, i wraca do domu, sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając dziesięć drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, która, którą zgubiłam. Tak samo, powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. I dalsza część Ewangelii to mówi o dwóch synach. Jest nam bardzo znana ta przypowieść. Jeden starszy i drugi młodszy. Młodszy poprosił ojca, by mu dał część majątku. Starszy pozostał w domu, a młodszy zabrał majątek i udał się w dalekie strony i tam to wszystko roztrwonił w krótkim czasie, bo żył rozrzutnie, po prostu można powiedzieć niemoralnie.
Kiedy stracił cały majątek, no, przyszedł głód, przyszło widmo śmierci. A więc lęk, lęk, że moje życie jest zagrożone, że moje życie jest bliskie śmierci. I tam jest refleksja, tam się dokonuje refleksja, nawrócenie, takie wewnętrzne, ale bardziej z powodu wizji śmierci niż, niż z głębszych motywów. I właśnie postanawia wrócić do ojca. A ojciec wyglądał i czekał na niego, myślał o nim, ciągle właśnie tęsknił za tym synem. Gdy go zobaczył z daleka, to wybiegł mu naprzeciw i przyjął go, przytulił, pogłaskał, a jednocześnie ucałował. Przygotował dla niego nawet ucztę, pierścień, szatę. To wszystko wskazuje na wielkie miłosierdzie tego ojca, wielkoduszność jego serca, a jednocześnie na ocalenie tego syna. Ta miłość ojcowska, miłosierdzie, przebaczenie mu grzechów po prostu go ocaliło. Ale on, on mówi: ojcze, zgrzeszyłem, zgrzeszyłem przeciwko Bogu i względem Ciebie. Uznał swój grzech, swój błąd, bo na tym polega nawrócenie, uznać swój grzech, swoją niewierność wobec Pana Boga, wobec Kościoła, wobec samego siebie. Uznać, że to ja się pogubiłem, że taj, to ja pobłądziłem, że ja w swojej pysze no, utraciłem jakieś wielkie dobra, może najbardziej te nadprzyrodzone dobra wierne, łaski, bliskości z Bogiem, z Kościołem, z sakramentów świętych zrezygnowałem, z mojej modlitwy, z mojego życia duchowego. Po prostu no, stałem się pusty, biedny, głodny ducha, głodny duchowo. A więc utraciłem sens i cel życia, nadzieję. I powrót właśnie jest na nowo doświadczeniem nieskończonej miłości Boga, Jego miłosierdzia. Bóg jest cierpliwy, Bóg czeka na nas, Bóg wygląda, Bóg daje nam różne sygnały, że pragnie, byśmy przy, przyszli do Niego na nowo, byśmy na nowo stali się Jego dziećmi, synami, córkami, by przed nami otwarła się rzeczywistość tej wolności, która jest tylko w Bogu. Poza Bogiem nie ma wolności. Jest samowola, która się kończy bardzo tragicznie. Natomiast w Bogu jest wolność. Przy Bogu człowiek jest wolny, tak jak dziecko przy rodzicach. Ta Ewangelia pokazuje serce Boga, Boga pełne miłości do każdego. I te obrazy są symbolem tego Boga. Ten pasterz, który szuka zagubioną owcę do końca, dopóki jej nie znajdzie.
Ta kobieta, która zgubiła drachmę. To wszystko pokazuje serce Ojca jako Boga. Serce, które chce ocalić każdego i wszystkich bez wyjątku. Bez wyjątku. Dlatego też pytanie, co każdy z nas robi, by swoje życie pogłębić duchowe, by je jakoś uczynić wielką wartością, bo przez nie rozumiemy lepiej siebie, ale i ten świat. I porządkujemy ten świat w duchu Ewangelii. To jest bardzo ważne, porządkować świat w duchu Ewangelii, czyli tego dobra dla wszystkich. Tak działa Ewangelia. Z Ewangelii rodzi się radość, pokój, miłość, braterstwo, cywilizacja miłości, szacunek dla człowieka od poczęcia do naturalnej śmierci. No, nowy świat z Ewangelii się rodzi, z tej Bożej miłości. Jak człowiek to odrzuci, no to właśnie tak sam się uczyni biednym wewnętrznie, ale i tą biedą tak zaraża innych i po prostu niszczy innych. I święty Paweł, sięgamy do jego tekstu kierowanego do swojego ucznia Tymoteusza. Pisze tak. Dzięki składam temu, który mnie umocnił, Chrystusowi Jezusowi, naszemu Panu, że uznał mnie za godnego wiary, skoro przeznaczył do posługi sobie mnie, dawniej bluźniercę, prześladowcę i oszczercę. Dostąpiłem jednak miłosierdzia, ponieważ działałem z nieświadomością, w niewierze. A nad miarę obfita okazała się łaska naszego Pana wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie. Nauka to godna wiary i zasługująca na całkowite uznanie, że Chrystus Jezus przyszedł na świat zbawić grzeszników, spośród których ja jestem pierwszy. Do, lecz dostąpiłem miłosierdzia po to, by we mnie pierwszym Jezus Chrystus pokazał całkowitą wielkoduszność jako przykład dla tych, którzy w Niego wierzyć będą na życie wieczne. Coś cudownego, coś pięknego, co wyznaje święty Paweł. On, prześladowca, został dotknięty łaską, która go przemieniła. Ta łaska go przemieniła, a on się poddał działaniu tej łaski, poddał się i stał się nowym człowiekiem. I mówi teraz: wielbię za to Boga, doświadczyłem nowego życia, nowego świata. Doświadczyłem czegoś cudownego, czego wcześniej nie, nie widziałem, nie rozumiałem, a teraz właśnie widzę siebie i moje życie w nowym świetle, perspektywie wieczności, nadziei nieba. Po prostu tak zmieniła go łaska, tak go wewnętrznie ubogaciła. Bez łaski Bożej człowiek jest bardzo biedny, taki płytki, pusty. Z łaską Bożą jest wewnętrznie bogaty w nowe światło, w nową mądrość. I święty Paweł teraz z gorliwością pomaga innym, stara się innych pozyskać dla Chrystusa, dla ich dobra, bo najwyższe dobro jest przy Chrystusie i z Chrystusem w Jego Kościele.
Dlatego zapraszam wszystkich na Eucharystię, byśmy stawali się nowymi ludźmi, ale w duchu Ewangelii. Byśmy przemieniali ten świat duchem Ewangelii, bo bez Ewangelii świat się burzy, niszczy, natomiast z Ewangelią prawdziwie go się buduje dla dobra człowieka i wszystkich ludzi. Szczęść Boże.